Dzisiaj udajemy się na Lubelszczyznę, do Międzyrzeca Podlaskiego. Poznamy historię tego niewielkiego miasta, poszukamy miejsc do wędkowania oraz zobaczymy, jak powstaje słynne podlaskie ciasto z rożna. Do Międzyrzeca Podlaskiego łatwo dotrzeć, ponieważ miasto to wyróżnia się doskonałym położeniem. W jego obrębie krzyżują się ważne szlaki komunikacyjne. Droga krajowa numer dwa Świecko-Warszawa-Terespol z drogą krajową numer dziewiętnaście Kuźnica Białostocka, Lublin-Rzeszów. Przez Międzyrzec Podlaski przebiega także zmodernizowana linia kolejowa E dwadzieścia łącząca Berlin z Moskwą. Zmodernizowany niedawno budynek dworca kolejowego służy pasażerom podróżującym lokalnymi liniami kolejowymi oraz pociągami dalekobieżnymi, między innymi relacji Kraków-Terespol i Warszawa-Terespol. Miasto, w którym mieszka ponad siedemnaście tysięcy osób, posiada długą i bogatą historię. Łączą się tutaj trzy kultury – polska, żydowska i rosyjska. Pierwsza wzmianka o Międzyrzecu Podlaskim pochodzi z tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego roku. Wówczas miejscowość znajdowała się na terenie Wielkiego Księstwa Litewskiego i prawa miejskie otrzymała w połowie piętnastego wieku. Od początku siedemnastego wieku Międzyrzec Podlaski wchodził w skład korony Królestwa Polskiego. Pozostałością po tamtych czasach jest zespół pałacowo-parkowy założony w pierwszej połowie siedemnastego wieku. W Pałacu Potockich obecnie odbywają się warsztaty graficzne, zajęcia breakdance, a także zajęcia Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Na terenie miasta znajduje się wiele historycznych obiektów. Jednym z nich jest dawny budynek stajni i wozowni przy zespole pałacowo-parkowym, wzniesiony około tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku. Niedawno budynek został odrestaurowany i zaadaptowany na potrzeby szkoły muzycznej. Do dzisiaj istnieje także zespół budynków dawnej poczty konnej, który powstał w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku. Jak widać, tradycje pocztowe są tutaj kontynuowane. Do najstarszych budynków Międzyrzeca Podlaskiego zaliczany jest kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja z piętnastego wieku, zbudowany w stylu gotyckim i następnie przebudowany w wieku osiemnastym. W sąsiedztwie kościoła znajduje się dawna szkoła parafialna z dziewiętnastego stulecia. Nieopodal stoi pomnik przyrody, dąb szypułkowy. Z przekazów historycznych wynika, że drzewo prawdopodobnie zostało posadzone z okazji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, zatem ma już ponad dwieście dwadzieścia pięć lat.
Przed drugą wojną światową dominującą ludnością w Międzyrzecu Podlaskim byli Żydzi. Ślady żydowskiego osadnictwa pozostały do dziś we fragmentach architektury.
Oblicza się, że przed drugą wojną światową około szesnastu tysięcy Żydów było, natomiast tylko cztery tysiące Polaków. Niestety ludność żydowską spotkała zagłada w czasie drugiej wojny światowej i tu na tym placu, na tym dawnym rynku da-, działy się dantejskie sceny. Zostało to nawet udokumentowane w książce amerykańskiego historyka, która została przetłumaczona i na język polski, i na język niemiecki. Zostało to uwiecznione w medalionach Zofii Nałkowskiej. Jedno z opowiadań dzieje się właśnie w Międzyrzecu Podlaskim, a główną bohaterką jest Dwojra Zielona.
W centrum miasta znajduje się pomnik poświęcony poległym za ojczyznę w czasie pierwszej wojny światowej, który powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym i został odbudowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Z Międzyrzecem Podlaskim związanych jest wiele znanych postaci, między innymi aktor Mieczysław Kalenik, odtwórca roli Zbyszka z Bogdańca w filmie Krzyżacy, znana podróżniczka Elżbieta Dzikowska oraz piosenkarka Sława Przybylska, której popiersie znajduje się w Miejskim Ośrodku Kultury. Warto podkreślić, że w tutejszym ośrodku kultury funkcjonuje stała wystawa monumentalnych rzeźb znanego artysty Henryka Buszca, który urodził się w Międzyrzecu Podlaskim, a przez wiele lat tworzył w Zakopanem. Niemniej jego ciekawe prace trafiły właśnie do Międzyrzeca Podlaskiego. Czas na informacje dla miłośników aktywnego wypoczynku, którzy w Międzyrzecu Podlaskim znajdą szeroki wachlarz atrakcji. Przenosimy się na teren rekreacyjno-turystyczny Międzyrzeckie Jeziorka. W sezonie letnim wczasowicze mogą skorzystać z plaży, sprzętu wodnego, a także popływać. Większa południowa część tego akwenu ma charakter łowiska.
Jest to zbiornik, który powstał po wydobyciu kruszywa wielkości prawie czterdziestu pięciu hektarów. Bardzo zróżnicowana i linia brzegowa, i bardzo zróżnicowane dno. Charakter zbiornika można przypisać mu pod względem wędkarskim taki na typowo leszczowo-sandaczowy i w tym kierunku też dąży gospodarka wędkarska Międzyrzeckiego Towarzystwa Wędkarskiego, czyli na, do odbudowania populacji ryb drapieżnych. Od początku naszej działalności wpuściliśmy siedem ton ryb, czyli przez dwa lata poszło do wody siedem ton ryb z gatunków no, karp, lin, karaś, pstrąg tęczowy nawet, sandacz, szczupak, okoń. Główną wagę przykładamy do zarybiania ryba, rybami drapieżnymi, które są wymagane no, w środowisku wodnym.
Żwirownia składa się z trzech połączonych zbiorników wodnych, których głębokość dochodzi do dwunastu metrów.
Łowisko jest otwarte cały rok, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Oczywiście każdy, który czy jest przejazdem, czy mieszkaniec Międzyrzeca, ma pełne prawo do wędkowania tutaj na tym zbiorniku. Są łowione sumy ponad trzydzieści kilo, trafiają się karpie ponad dwadzieścia kilo. Sam jestem łowcą karpia dwudziestoczterokilowego. Trafiają się spore sandacze, spore szczupaki.
Jeziorka otoczone są siecią ścieżek rowerowych, które łączą obszar rekreacyjny z centrum miasta. Trasy rowerowe przebiegają przez malownicze tereny, między innymi Dolinę Krzny, miejsca historyczne oraz rezerwat przyrody Liski. W Międzyrzecu Podlaskim można też jeździć na nartach. Teren rekreacyjno-turystyczny Międzyrzeckie Jeziorka obejmuje igielitowy stok narciarski o długości około stu czterdziestu metrów. Stok narciarski jest oświetlony i wyposażony w wyciąg talerzykowy. Turyści odwiedzający Międzyrzec Podlaski mogą korzystać ze zróżnicowanej bazy noclegowej, pola namiotowego, domków letniskowych. Ponadto na terenie miasta istnieje kilka hoteli o wysokim standardzie. Na koniec ciekawostka kulinarna. Region południowego Podlasia i Lubelszczyzny jest kolebką polskich sękaczy. Historia sękacza podlaskiego sięga prawdopodobnie średniowiecza, a receptura tego wyjątkowego wypieku nazywanego ciastem z rożna przekazywana była z pokolenia na pokolenie. Międzyrzec Podlaski słynie ze smacznych sękaczy, które wyrabiane są w wielu miejscach. Odwiedzamy rodzinną manufakturę, gdzie zobaczymy, jak produkuje się ten lokalny przysmak.
Sękacz jest to ciasto, które jest robione ręcznie, jedna warstwa po drugiej. W momencie zapieczenia pierwszej warstwy nakładamy bardzo cieniutką kolejną warstwę, natomiast na sam koniec polewamy cieniutkim strumieniem a, i tworzymy sęki. Dzięki temu a, powstała nazwa, która symbolizuje właśnie a, sęki, o, pień obciętego drzewa. W Polsce jest bardzo wiele receptur i każdy z regionów ma swojego sękacza i swoją recepturę. W rejonie południowego Podlasia i naszej Lubelszczyzny, Międzyrzeca, najbardziej Charakterystyczne są, jest pięć składników. Jest to przede wszystkim oczywiście świeże jaja, tradycyjne masło, mąka, cukier, w naszym przypadku cytryna. Sękacz jest produktem o dłuższej trwałości. Sękacz może być przechowywany w warunkach, nawet, w warunkach pokojowych nawet trzy miesiące.
W dwa tysiące trzecim roku sękacz podlaski został wpisany na listę produktów tradycyjnych i regionalnych Ministerstwa Rolnictwa.